Siemanko, z tej strony El Diablo, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. To jest kontynuacja misji Sprofanowany Kościół. Tym razem docieramy do ruin katedry, w których znajduje się Helga von Bulow. Naszym celem jest zlikwidowanie jej oraz wzięcie mrocznego artefaktu o nazwie Dagger of Warding, który został stworzony oraz jest cały czas strzeżony przez Olaryka, czyli pierwszego bossa, z którym się dzisiaj zmierzymy. Tak więc możemy rozpoczynać.
Uh, what are you planning now?
I'm not planning anything. I'm doing it. I'm getting that dagger.
No, you can't do that. You'll break the inner seal.
I'm prepared to take that risk.
You're prepared. Are you completely mad? Do you realize what will be unleashed? It will make all the rest of this seem like a minor annoyance.
Ha! I don't care. I've waited my whole life for an opportunity like this. I'm not turning back now for some cowering bookworm and his pointless fears.
Frau von Bulow, I warn you, if you persist in this madness, I will be forced to report your conduct to the S S High Court of Inquiry.
Get out of my way, Zemph! Your feeble threats won't stop me.
Please come to your senses. Stop this madness before it is too late.
This is your last warning!
No, you can't.
At last!
No i jak sami słyszeliście, Helga zadarła z mrocznymi mocami, nie posłuchała się Zempha, chciała wziąć ten sztylet, no i aktywowała złą moc, która tego sztyletu chroniła. No i naszym zadaniem jest oczywiście ten przedmiot zdobyć, no jednak na drodze stanie nam pewna postać, którą musimy oczywiście zabić. Oto on, pierwszy boss, który nazywa się Olaryk. Proszę bardzo, najpierw potraktujemy go dynamitem. Od razu się zombiak rozwalił. No tutaj będą się troszeczkę zombiaki pojawiać, będą nam tutaj utrudniać życie. No a do Olaryk nie jest jakimś potężnym bossem. No jego bronią jest to, że on przywołuje takie duchy, które mogą nas podduszać. No a poza tym może nam też sprzedać łomot, jak za blisko jego podejdziemy. A tak to to nie ma problemu. Tylko trzeba do niego podchodzić, trochę postrzelać, schować się. I to jest taka taktyka na walkę z nim. No to co, jedziemy. Pierwszy magazynek. Cholera, duchy lecą.
No i dobra. A ty co, zgubiłeś się? Fajo? Gdzie mi tymi duchami tutaj? Gin. O, kolejny. As. Dobra, ruszamy. Kurna, zombiak go ochronił, wziął trochę amunicji na klatę. Ale to i tak nic mu nie pomoże. Nie ma tak dobrze. A pozornie do nas biegnie, a tak naprawdę on nie może tutaj wejść. Nie zmieściłby się pewnie. Dobra, chowamy się. Te duchy mają raczej mały zasięg, więc nie trzeba jakoś bardzo się kryć. No i zaorane, proszę państwa. Olaryk zlikwidowany. Teraz pozostało wykończyć tylko te tępe zombiaki, które tutaj do nas lecą. Ogólnie wyczytałem, że Olaryk to był kiedyś kowal w Thule. No i on oczywiście jest twórcą tego artefaktu, tego sztyleta, który chciała wziąć Helga. No i kiedy go zaczęła... E, kiedy, kiedy zaczęła go brać, no to Olaryk się wskrzesił i się jej pozbył. No a my teraz pozbyliśmy się jego i teraz my możemy sobie spokojnie pójść i wziąć nagrodę. No to zobaczcie, jak ta katedra, te ruiny tej katedry fajnie wyglądają, bardzo klimatycznie, świetne miejsce na walkę z bossem. A i charakterystyczne góry. Jesteśmy cały czas niedaleko zamku Wolfenstein. No i co my tutaj mamy? Zamordowany doktor Zemph. Dostał kulkę w bebechy. A tu jest rozszarpana, wypatroszona przez Olaryka Helga von Bulow. To, co z niej pozostało, sami widzicie. A tu jest oczywiście ten sztylet, który już możemy sobie na luzie wziąć.
Mother Hen to Eagle's Nest. Mother Hen to Eagle's Nest. Come in, Eagle's Nest. This is Eagle's Nest. We read you, Mother Hen. What is your status? Status is mission accomplished. We are inbound. Well done, Mother Hen. What is the condition of your passenger? All things considered, the passenger is doing fine. Repeat, passenger is doing fine. Mother Hen out.
Misja wykonana, tak więc kończę. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku.